Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak siać paprykę. Najpierw kilka informacji. Paprykę można wysiewać już od połowy stycznia do marca. Papryki nie musicie pikować, także zróbcie jak uważacie. Jeśli nie będziecie pikować, to od razu wysiejcie do większych doniczek, na przykład o wymiarze takich około siedem centymetrów. Ja akurat będę pikować, więc nasiona wysieję do doniczek takich, jakie tutaj mam. One mają rozmiar sześć na cztery centymetry. Teraz odmiany, jakie będę uprawiać. Z małych papryczek wysieję odmianę sweetbite w kolorze czerwonym i pomarańczowym oraz odmianę Tribelli w kolorze czerwonym, żółtym i pomarańczowym. Oprócz nich wysieję też paprykę Ramiro, to jest taka podłużna czerwona papryka, oraz paprykę o standardowym kształcie żółtą i pomarańczową. Swoją drogą to moja ulubiona ta pomarańczowa. No to do dzieła. Mam tu ziemię do siewu i będę wysiewać po jednym nasionku do każdej doniczki. Przygotujcie sobie wcześniej znaczniki po to, żeby podpisać sobie, gdzie jaką odmianę będziecie uprawiać, w której doniczce, żeby się nie pomylić. Ja mam akurat tutaj takie króciutkie znaczniki, zaraz Wam pokażę. O, one są takie bardzo malutkie, bardzo króciutkie, mają może z pięć centymetrów, ale one są bardzo fajne do tej uprawy takiej doniczkowej w domu, żeby sobie odmiany pozaznaczać czy datę wysiewu. One są wystarczające. Natomiast jeśli, jeżeli byście chcieli pozaznaczać sobie, gdzie co wysialiście w ogródku na grządkach, no to polecam jednak te takie dłuższe znaczniki. I teraz tak, najpierw ziemię podlejcie koniecznie, no tak, sporą ilością wody, żeby była taka mm, wilgotna ta ziemia. Nasiona możecie tak około dwa dni przed wysiewem namoczyć w wodzie. To przyspieszy kiełkowanie i jest to ważne, jeżeli wysiewacie papryki dopiero w marcu. No to zaczynamy sianie. Ja mam tutaj przygotowane nasionka, które będę wysiewać. Muszę ostrożnie, bo sobie tutaj narysowałam, gdzie jest jakaś odmiana. Powyjmowałam już te nasionka z tych wszystkich opakowań, żeby było mi łatwiej. Mam nadzieję tylko, że one mi się tutaj nie zsuną. No i wysiewamy. Siejemy na głębokość tak około jednego centymetra. Słuchajcie, ja tutaj <clears throat> zarówno do pikowania, jak i do siania i robienia dziurek używam sobie po prostu starego jakiegoś długopisu i powiem Wam, że on mi się bardzo dobrze sprawdza. Fajnie nawet, że jest czarny, bo przynajmniej nawet jak się ubrudzi od ziemi, to tego nie widać. No sprawdza się, sprawdza się wyśmienicie dla mnie. Także nie potrzebuję jakiegoś pikownika ze sklepu, tylko zarówno pikuję, jak i wysiewam tym długopisem.
No, no i siejemy. Jeden centymetr mniej więcej. Tu już mam zaznaczone odmianę Ramiro i sobie wysiewamy. Jedno nasionko. Tu chcę mieć trzy sadzonki. Nie wiem, czy trzy wzejdą, ale zobaczymy. No i przysypujemy ziemią. Ja Wam ten początek pokażę. Przysypujemy ziemią. O, i tutaj sobie jeszcze wsadzę, że to jest na pewno Ramiro. Czyli będę miała jedna, druga, trzecia Ramiro. No i siejemy dalej. Porobimy sobie dalsze dziurki. W międzyczasie Wam powiem, że co do pikowania, to wykonam je tak za około trzy tygodnie, kiedy pojawią się na roślinkach dwa liście właściwe i dwa liścienie. Pikujemy do większej doniczki o wymiarach siedem osiem centymetrów. Część papryk wysadzę po piętnastego maja do gruntu, a część wcześniej, tak pod koniec kwietnia, i je wysadzę w tunelu. O, tutaj już mam zrobione dziurki. Pamiętajcie, że przed wysadzeniem sadzonki trzeba najpierw zahartować, czyli yy, po prostu musicie je wynosić na zewnątrz. Najpierw na godzinkę, dwie, yy, później no już na dłużej. To jest bardzo ważne. Powkładam sobie dalej znaczniki, bo za chwilę się pomylę. Tu mam też paprykę Ramiro i tutaj będą pomarańczowe papryki. I tutaj też. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki. O, i wszystko się teraz będzie zgadzać. Teraz następna tribelli żółta. One są takie fajne, te tribelli malutkie. Podobno fajne są do faszerowania, powiem Wam tylko. Dobra, żółta. I teraz tribelli pomarańczowa. Powiem Wam jeszcze tak. Część rozsad będę uprawiała w donicach na balkonie. Będą to te małe kolorowe papryczki. Będę je nawoziła biohumusem i gnojówką z pokrzywy. Teraz jeszcze papryka żółta.
Pamiętajcie, że papryki lubią stanowiska słoneczne i osłonięte od wiatru. Jeżeli na przykład będziecie uprawiać paprykę w gruncie, to polecam Wam wyścielić ziemię czarną agrowłókniną albo na przykład chociażby słomą. No dobrze, teraz wystarczy przykryć nasionka i spryskujemy ziemię wodą. Nie radziłabym Wam podlewać ich jakimś, jakimś yy, większym strumieniem, bo po prostu te nasionka nam wypłyną, przemieszczą się i nie będzie to dobre dla naszej uprawy. Więc ja po prostu zawsze spryskuję nasionka, spryskuję ziemię wodą. Słuchajcie, teraz y, bardzo ważne jest, żeby y, tak przygotowaną y, doniczkę przykryć taką, taką szklarenką. To jest taka osłonka tutaj przezroczysta, to jest taki fajny zestaw. No i wystawiamy to na słoneczny parapet i podlewamy codziennie, albo przynajmniej jak zobaczymy, że ziemia się powoli wysusza. No i później kolejny krok to, tak jak powiedziałam, pikowanie. No i to tyle na ten temat. W sumie bardzo prosta rzecz. Powiem Wam szczerze, że miałam na początku wysiewać tylko parę sztuk. Skończyło się na tym, że mam osiemnaście doniczek <laughs> z papryką. No zobaczymy, ile z tego wzejdzie. Mam nadzieję, że przynajmniej z dziewięćdziesiąt procent wykiełkuje. No nic, dziękuję Wam za uwagę. Miłego dnia Wam życzę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.